No cóż, fajna miejscowość, fajnie się w niej mieszka. Jest co robić. Mamy rzekę, można wyjść, popływać na kajakach. Mamy las, w którym nic nie ma. Grzybów, jagód, jeżyn. Same tylko śmieci. To jest las przeznaczony do wyrzucania śmieci. No cóż, mamy super szkołę, fajnego dyrektora. Wszyscy się bardzo dobrze w niej. No i cóż jeszcze można powiedzieć o Zawadzie. Zachęcam, żeby tutaj zamieszkać. Bardzo fajna miejscowość, bardzo fajni, przyjaźni ludzie. No i co? I po prostu bardzo fajnie się tu mieszka.
Męczyć. Najpierw trzeba ją bić. Była chyba niegrzeczna. Tak. Potem możemy to ugniatać jak ciasto. Trzeba czasami, jak jest za duży kawałek, to można sobie zmniejszyć, wtedy łatwiej taką glinę wyrabiać. I ją męczymy, męczymy. Staramy się męczyć w jednym miejscu, żeby brudzić stół w jednym miejscu. Tak? Teraz pokazuję, jak można uformować glinę do ulepienia domu z jednej bryły. Już mi się formuje. Już całkiem nieźle wygląda. Musimy uważać, żeby nie było pęcherzyków powietrza. I teraz, jakbyśmy chcieli zrobić, zaznaczymy sobie tutaj środeczek, tylko narysujemy kreskę. I jeżeli teraz obetnę Tą część, a potem
To idzie dach.
obetnę drugą. To już nam wyszedł daszek.
Dach.
Tak? Już możemy go sobie uformować. Już mamy całkiem niezły domek, ale tutaj ma krzywo, więc mu możemy wyprostować. Już się wyprostował. Tu możemy wyprostować. Już się wyprostował. Jest całkiem ładny, tak?
I kto mieszka w tym domu?
Mój kuzyn mieszkał. Teraz się wyprowadził i mój chrzestny tu tylko mieszka.
Mhm.
Może trochę nudne.
I co jeszcze zrobisz? Barierki na balkonie?
Tak.
I co jeszcze?
Myślę, że do 16
I to wszystko jak.
I będzie gotowy?
Może? Tak.
Co robicie?
Dom sąsiada.
Dom sąsiada?
Tak.
<laughs>
Dom sąsiada.
Chyba lubicie sąsiada, bo się tak staracie. <laughs> To jest bardzo ciekawe zjawisko. Tak, to jest dom sołtysa. To jest dom sołtysa?
Z butelkami w środku. Jeszcze nie skończone, będą dokończyć.
Czyj to jest dom?
Nie wiem.
Nie pamiętasz? A może wiesz, na jakiej ulicy stoi?
Ogrodowej.
Na Ogrodowej. Okej. Domy? No, ten wygląda prawie jak ciężarówka.
Tu coś siąść.
Co?
Jeszcze tutaj coś siąść.
<laughs> No. Wyglądacie jak profesjonaliści. Pokaż. No ładnie, ładnie.
Po co to wszystko? Przede wszystkim chciałem powiedzieć o glinie. Glina jest takim niezwykłym tworzywem, które najpierw jest bardzo plastyczne, jest mięciutkie i pozwala na to, żeby w tej glinie, za pomocą tej gliny pokazać swoje wyobrażenia o czymś, na przykład o swoim domu. I w pewnym momencie trzeba podjąć decyzję, kiedy już to wyobrażenie jest właśnie takie, a nie inne. Kiedy taką decyzję podejmiemy i włożymy wysuszony taki domek do pieca, wówczas on to wyobrażenie zatrzymuje na zawsze. Ono już nie można go zmienić. Ono już jest wypalone, jest trwałe i będzie mogło służyć przez lata. To są wyobrażenia o własnych domach mieszkańców Zawady. To taki dom, a może nawet taki. O, zobacz. Chcieliśmy, żeby mieszkańcy Zawady ulepili swoją wieś z gliny. Całą wieś. Żeby wzięły udział w tym dzieci, żeby wzięli udział w tym domownicy ich domów, siostry, bracia, może mamy, ojcowie. I tak faktycznie było. Wiele osób się pojawiło wtedy, kiedy robiliśmy to pospolite ruszenie. To było niezwykłe, żeby ulepić te ponad 300 domów, które w Zawadzie stoją. Nie wszystkie się oczywiście udały, ale wszystkie zostały ulepione zgodnie z wyobrażeniami. Kiedy postawimy te domy wszystkie razem, w jednym miejscu, na wielkiej płaszczyźnie, na wielkiej mapie, to wtedy będziemy mogli sobie wyobrazić całą naszą wieś. Całą wieś tych ludzi, którzy tu mieszkają. Będą mogli na nią popatrzeć trochę z lotu ptaka. Będą mogli na nią popatrzeć w całości, z góry. Zwykle, kiedy chodzimy po wsi, to patrzymy na swoje obejście, na sąsiadów, na ulicę, na sklep, na kościół. A tutaj będziemy mogli popatrzeć na wszystko, na całe miejsce, w którym żyjemy, w którym mieszkamy. I to jest taka piękna wspólna praca. To jest takie piękne wspólne wyobrażanie sobie naszej przestrzeni, która jest przestrzenią życia. To jest takie nasze wspólne dzieło.
450 domów, tydzień siedzenia w szkole, <laughs> od rana do wieczora.
I ciężko było, pod koniec tygodnia było już ciężko. Ambitne plany, mamy plany oszkliwić te domki. Kupić szkliwo, oszkliwić te domki i jeszcze nie jest ustalone, chyba będzie druga tak jakby wystawa, coś takiego. I mamy ogólnie piec, mamy glinę, mamy w planach drugie warsztaty i mamy to jakoś chyba rozwijać zamiar. Jeśli jest taka możliwość, mieszkańcy są chętni tutaj do współpracy i to od starszych osób słyszę, od mam tych dzieci, które uczęszczały na warsztaty, że tu chętnie by sobie coś ulepiły, więc myślę, że fajnie to będzie u nas dalej funkcjonowało, działało w jakiś sposób na pewno.
Co potem z tymi domami? To jest dopiero bardzo ciekawa sprawa, ponieważ może być tak, że mieszkańcy Zawady będą chcieli mieć we wsi kolekcję domów i utrzymywać taką wielką wieś, gdzie są domy wszystkie. Ale każdy z nich przywiązał się do swojego, bo jest do niego przywiązany. I kiedy one jeszcze być może zostaną poszkliwione, pomalowane na kolorowo, kiedy jeszcze bardziej staną się jeszcze piękniejsze, będą chcieli mieć dom tylko dla siebie. Ale są tacy, którzy w takim domu jak ten mieszka kilka rodzin, więc komu go damy? <laughs> I tu będzie kłopot. Myślę, że rozpamiętywanie tego, co dalej zrobić z tymi domami, będzie świetną motywacją do wspólnego myślenia i do wspólnego działania. Być może mieszkańcy Zawady zechcą ulepić ponownie swoją wieś, jeszcze doskonalszą, jeszcze ciekawszą. A może będą chcieli ulepić budynki, obiekty, te, które im się najbardziej podobają, które są gdzieś w pobliżu. Gdzieś w Garnku albo w Kłomnicach, a może w Częstochowie. Może będą lepić miniatury Jasnej Góry. Zobaczymy. <laughs> Myślę, że pracownia ceramiczna w Zawadzie, można ją uznać za otwartą, stała się faktem i od teraz Zawada będzie lepić piękne domy.
Taka szczególna ta nasza miejscowość, bo u nas ludzie ogólnie się angażują, działają, bo przecież w innych miejscowościach nie ma tyle organizacji co u nas. U nas niby tak mała wioska, bo jest niecałe 1000 osób i mamy sporo organizacji jak na taką małą wieś, bo mamy i Jedność w działaniu, i Związek Młodzieży Wiejskiej, i mamy klub sportowy Straż i kupę organizacji, które naprawdę bardzo czynnie działają. Jeśli mamy jakąś imprezę taką swoją, na przykład tak jak Noc Świętojańska, to wszyscy się angażują bardzo mocno, żeby to jak najfajniej wypadło i z roku na rok jest coraz lepiej, czyli robimy postępy i uczymy się i wszyscy naprawdę, jak jest jakieś przedsięwzięcie, to wszyscy działają u nas w miejscowości, więc to jest z tym fajnie, że wszyscy się angażują, wszyscy chcą działać, robić, żeby się to wszystko rozwijało, żeby z pokolenia na pokolenie było coraz lepiej.
Mieszkańcy Zawady są niezwykli. W innych miejscowościach, w których pracuję, nie ma takiej intensywnej energii, nie ma takiego dobrego ducha współuczestnictwa, współdziałania. Tu spotkałem to w zasadzie po raz pierwszy. Tu są ludzie chętni, radośni i bardzo mili. Myślę, że oni są, mieszkańcy Zawady są unikalni. Tak jak i cała wieś.
<laughs>